Wszyscy mamy w pamięci to, co kilka miesięcy temu działo się z Odrą i my, jako wędkarze, cały czas monitorujemy sytuację z nadzieją, że ryby jeszcze tutaj są. Dzisiaj i na powietrzu, i pod wodą panuje już zima. Czy to dobry czas, żeby poszukać właśnie na Odrze drapieżnika? Sprawdzamy dzisiaj wspólnie z Grzegorzem. Cześć Grzesiu.
Cześć Piotr.
Powiedziałem, że już zima i na powierzchni, i pod wodą. E, czy to jest moment, kiedy wreszcie te sandacze, szczupaki się ruszyły na Odrze?
Powiem Ci, nie wiem, czy to jest dobry czas na rybę, wiem, że to jest dobry czas do zmiany czapki <laughs> na tą chwilę.
I przede wszystkim do przebrania się. Temperatury są już naprawdę niskie, także ubieramy się w kombinezony zimowe i po prostu próbujemy. Od początku z Grzegorzem postawiliśmy na obławianie doskonale znanych nam miejsc, które w poprzednich sezonach przynosiły piękne ryby, ale w tym przypadku spotykaliśmy się tylko i wyłącznie z pustymi zapisami echosondy.
Ławiczka drobnice tutaj jest, żeby było widać też, i na bocznym sonarze. I w jej obrębie powinniśmy znaleźć duży zapis, najlepiej jakiegoś właśnie drapieżnika.
Drobnica, czyli jest już połowa sukcesu. Popróbujemy. Dzisiaj nie będziemy zbyt dużo czasu poświęcali na poszczególne miejsca, kilka rzutów i płyniemy dalej, bo czasu po prostu nie ma zbyt wiele.
Wielu wędkarzy w takiej temperaturze ma duże problemy z zawiązaniem sprzętu. Ja sobie najpierw zakładam agrafkę na główkę i dopiero wtedy wiążę, co ułatwia mi utrzymanie tego wszystkiego, ponieważ zmarznięte palce troszeczkę odmawiają posłuszeństwa, a samo naciąganie, zaciąganie dokładniej węzła jest dużo łatwiejsze. Wystarczy przepleść tak jak chcemy. Wtedy przy zaciąganiu trzymamy całą przynętę. O, i nawet zmarznięte palce nie przeszkadzają nam w dobrym zawiązaniu sprzętu.
Standardowo, jak to, gdy jesteśmy na łódce we dwie osoby, zaczynamy zupełnie inaczej. Grzegorz, jak zacząłeś? Ile gramów?
Ja dosyć ciężko. Ja zazwyczaj łowię ciężko. szesnaście gram to jest takie minimum, którego ja zazwyczaj używam. Aczkolwiek nie skupiam się tylko na tych obciążeniach. No ale dziś zaczynam właśnie ciężej.
A ja, jak powiedziałem, zupełnie inaczej. pięć gramów, bardzo lekka główka, powolny opad, długa prezentacja przynęty i zobaczymy, który sposób okaże się szczęśliwy i skuteczny.
I choć zatrzymywaliśmy się tylko i wyłącznie w miejscach, gdzie mieliśmy jakiekolwiek odczyty i też tym samym nadzieję, że spotkamy się z pięknymi sandaczami czy też szczupakami, to nie było żadnej reakcji, a woda wyglądała zupełnie, jakby była martwa. Padła więc decyzja, by wpłynąć w starorzecze i tam poszukać szczupaka.
Piotrek, pokażę Ci tam fajne miejsce. Nie wiem, czy będą ryby, ale na pewno jest ładnie. <laughs>
Okej.
Nieprzypadkowo mówi się, że niskie czy nawet ujemne temperatury to doskonały okres na to, żeby spotkać się z sandaczami. Te ryby wyruszają po prostu na przedzimowy żer i zawsze tak było. Ale po katastrofie ekologicznej, do której doszło na Odrze, teraz sytuacja wygląda zdecydowanie gorzej i wiele wskazuje na to, że będziemy musieli jeszcze poczekać, aż Odra wróci do swojego normalnego rybostanu.
Stroisz choinkę?
Bombki ubieram, tak. A potem cię podsadzę i zawiesisz gwiazdę. <laughs>
W przypadku Odry nie zmienia się jedna rzecz. To wciąż przepiękne łowisko, rozległa woda, która jest idealnym miejscem do tego, żeby ryby dorastały tu do rekordowych rozmiarów, co już wielokrotnie udowadniał Grzegorz, pod warunkiem, że nikt im nie przeszkadza, a mówiąc wprost, że nikt nie wpuszcza im do wody trucizny.
Nieraz będąc nad wodą, widzimy tylko taflę wody, a nie widzimy tego, co jest pod spodem. I właśnie dzięki technice tak naprawdę i urządzeniom, które teraz oferują nam rynki, mamy możliwość zajrzenia też na dno. A tutaj znalazłem coś bardzo ciekawego. Za chwilkę wam pokażę. To jest barka, która służyła do przewozu drewna.
Kiedyś, gdy nie było, nie były opłacalne remonty tych, tych barek, to zostawały one zatopione. Jest ich tutaj sporo, z tego co znalazłem, yy, i trzeba bardzo na nie uważać, ponieważ niestety zostały poobcinane, poupalane na równo z wodą, więc stwo- tworzą bardzo duże zagrożenie do, dla szybko płynących łodzi.
Na jakich głębokościach leżą?
Wiesz co, to jest ciężko powiedzieć teraz, na jakiej głębokości dokładnie są, ponieważ jedne leżą całkowicie na dnie, a drugie zaraz przy powierzchni potrafią wystawać.
Rzeki, takie jak Odra, mają to do siebie, że możecie tu odnaleźć takie piękne miejsca, które praktycznie rzecz biorąc są rybne przez cały rok. Oczywiście, jeżeli tej ryby jest sporo w łowisku, a mowa o starorzeczach, bo to jest największe starorzecze w tym rejonie.
Tak, to jest największe starorzecze, najdłuższe. No ale prawda jest taka, że żeby znaleźć tutaj rybę, naprawdę trzeba się nieźle napocić.
Drobnicy na odczytach nie ma, ale też my akurat wpłynęliśmy z myślą o szczupakach i szczupaki są o tyle specyficzną rybą, że możecie spodziewać się ich wszędzie, a już na pewno w takich miejscach jak to, gdzie są trzciny i te po prostu trzeba bardzo sukcesywnie kawałek po kawałku obławiać.
Stara sandaczowa zasada mówi, że powinniście poszukiwać tego drapieżnika w miejscach, gdzie na echosondzie udało wam się namierzyć stada leszczy, bo gdzie są leszcze, tam ponoć są sandacze i my również kierowaliśmy się właśnie tą zasadą.
Powiedz mi, używasz tylko i wyłącznie gum dzisiaj?
Tak, na razie używam gum, bo widziałem, że ty poszedłeś w twarde przynęty, w jerki, więc zobaczymy, co będzie bardziej skuteczne.
No wiesz, dla mnie zawsze szczupak, dla mnie zawsze szczupak się kojarzy z, bardziej z twardymi przynętami. Gdzieś od, od lat te woblery u mnie szły w e, ruch jako pierwsze i tak naprawdę jako ostatnie. Gumy były zazwyczaj tylko przebitką. No a w tym roku obiecałem, że przeproszę się w końcu z metalowymi przynętami. Między innymi blachy e, i, i, i obrotówki, i wahadłówki.
Pamiętajcie też o tym, żeby nie zamykać się na jedną przynętę, na jeden sposób prowadzenia, bo często jest tak, że zabieramy sprzętu masę na łódkę, cztery wędziska, pięć pudełek przynęt, a potem i tak wierzymy tylko w jedną albo w dwie i nie eksperymentujemy, szczególnie kiedy nie widzimy zapisów na sonarze, bo wtedy mamy takie poczucie, że, że albo coś trafi się na tą gumę, bo jest tu na przykład jedna ryba, albo, albo nie ma zupełnie nic, ale warto eksperymentować, prawda?
Oczywiście, wiesz, e, <laughs> powiedz Piotr, może łatwiej, ile wędek dzisiaj ze sobą zabrałeś?
Zabrałem trzy, <laughs> chociaż miałem cztery.
A ilu użyłeś dzisiaj?
Na razie jedną, ale się dopiero rozkręcam. <laughs>
No i właśnie, to jest to. To jest cała magia. Jeśli wierzysz w jakąś przynętę, czy w jakiś kij, zaczynasz się na nie opierać. W momencie, kiedy opierasz się tylko i wyłącznie na jednej przynęcie, albo będziesz szczęśliwym e, po prostu łowcą, albo będziesz wielkim przegranym, bo nie zakombinowałeś.
Ale wyciągam wnioski, dzisiaj już jest czapka zimowa, kombinezon zimowy i powiem Wam, że czuję się wyśmienicie. Nie jest mi zimno, mogę łowić tak cały dzień, jeszcze słoneczko wychodzi zza chmur. To jeszcze tylko ryby by się przydały.
There's a promise, it seems far in the distance. I put it on the altar, though it was mine. I put it on the altar. There's a greater city we have not seen. We're all waiting in the in-between. We're all seeking our homeland. We're all seeking our homeland. We're all seeking our
O ryby w tym przypadku było jednak zdecydowanie ciężej. Co ciekawe, zawsze o tej porze roku spotykaliśmy nad wodą wielu wędkarzy. Tego dnia spotkaliśmy dosłownie jednego, który tak jak my nie miał ani jednego kontaktu z rybami. Czy można odczytywać to za jakikolwiek znak? Wydaje mi się, że owszem, bo wielu wędkarzy po prostu straciło nadzieję na to, że Odra przez najbliższych kilka lat będzie łowiskiem, które nawet kilkugodzinne poszukiwania będzie potrafiło wynagrodzić pięknymi rybami. I właśnie wtedy Grzegorz powiedział, że miał potężne branie, a chwilę później na jego kiju wylądowała niemała ryba. Długo zastanawialiśmy się, co to jest, bo sam Grześ mówił, że być może to po prostu zaczep i był w swoich przewidywaniach całkiem blisko.
Przed chwileczką powiedział, że może sobie chociaż leszcza poholuje na koguta. Ryba na pokładzie! Jest życie w Odrze.
Szkoda tylko, no weź go podbierz.
Gratuluję.
Jest to kawał leszcza. Było najpierw uderzenie jedno, powiedziałem, że było branie. Po chwili wpiąłem leszcza. Tak się zdarza przy łowieniu.
Ale skoro są leszcze, to znaczy, że powinny być także sandacze.
Ryba jest dosyć ładna rozmiarowo. No szkoda tylko, że zapięta nie tak jak trzeba. A takie, takie leszcze z powodzeniem możemy łowić też na dropshota na zestawie okoniowym. Bardzo fajnie te ryby się łowi. Co prawda ten całusa nie dostanie, bo wygląda okropnie.
No nie.
<laughs> To są koguty francuskie od jednej z firm, która właśnie mnie sponsoruje. Bardzo dobre, bardzo fajna zabawka. Co ciekawe, one są w U V C, więc y, są bardzo fajnie widoczne.
Najciekawsze, że zobaczcie, są na spłaszczonej główce, co też troszeczkę zmienia ich pracę pod wodą.
Tak.
Taka płaska główka powoduje, że przy podbiciach ta przynęta nie startuje równiutko do góry, ale odskakuje na boki, co jest dodatkowym wabikiem i walorem w poszukiwaniu drapieżników takich jak sandacze. Trzymajcie je pod ręką, bo potrafią otworzyć niejedną wodę i skusić do brania nawet najpotężniejsze sandacze.
Potwierdza się tylko i wyłącznie to, że Odra pozostaje niezwykle trudnym łowiskiem, a właściwie hipertrudnym, bo łowicy jest jak na lekarstwo i nie chce mi się wierzyć, że to, co działo się na Odrze w ostatnich miesiącach, nie odbiło się negatywnie także na tym odcinku rzeki, bo yy, to nawet nie kwestia tego, że ryba nie brała i mieliśmy problem z jej zlokalizowaniem, ale jej w ogóle nie było widać.
E, wiesz, co dziwne, e, są dni, kiedy ryba jest, widać ją, aczkolwiek z samym złowieniem tej ryby od dłuższego czasu wcale nie jest łatwo. Trzeba się nieźle namęczyć, nieźle naszukać, bo nagle po prostu przychodzi taki dzień, kiedy tej ryby po prostu nie ma.
Liczymy więc, że kolejny sezon okaże się lepszy, bo ten na Odrze był niezwykle trudny, co potwierdzają i Grzegorza, i moje, i innych wędkarzy wyniki. A teraz lecimy na zimowe grzyby. Zapraszam serdecznie. Witaj, Justynie.
No cześć.
Dzisiaj już bez koszyków, no bo nie ma czego zbierać w lesie.
Tak, dziś pokażę Ci, co można zrobić z tych grzybów, żeby ich na dłuższy termin sobie zachować. Te, które zbieraliśmy blisko dziewięć miesięcy, więc zapraszam Cię do lokalu jednego, gdzie właśnie są przygotowane przetwory przeze mnie.
Idziemy. Przez cały rok zbierałem dla Justyna grzyby, pokazywałem mu, gdzie te grzyby rosną, <laughs> jak je rozpoznawać, a tak zupełnie poważnie, to przez dziewięć miesięcy wypełnialiśmy nasze koszyki, żeby przejść do kolejnego niezwykle smacznego etapu, czyli świąt zimy, kiedy z tych grzybów możemy czerpać. Ale dzisiaj chciałeś pokazać, jak te grzyby przechowywać i przede wszystkim, jak je wykorzystywać.
Tak, są tutaj produkty, które można właśnie wykorzystać w późniejszym czasie, nie w czasie, gdzie są zbiory grzybów. Są tu grzyby suszone, grzy-, tutaj mamy grzyby marynowane i grzyby mrożone. Zacznę może od tych grzybów suszonych. Tutaj, jak widzisz, w tych woreczkach mamy borowiki szlachetne, mamy podgrzybki i, i koźlarze.
W tym, ale jest ciekawy też, o tutaj jeszcze są właśnie koźlarze, koźlarz pomarańczowo-żółty i koźlarz babka, natomiast tutaj mamy jeszcze lejkowce, bardzo dobre grzyby przyprawowe, które w formie suszonej można zmielić na proszek i dodawać do potraw jako przyprawa korzenna do sosów mięsnych. Bardzo dobry, niesamowity. Myśmy go już też filmowali, te trąbki takie czarne, co w lesie myśmy filmowali. Tutaj mamy grzyby marynowane. Tu jest borowik szlachetny marynowany, bardzo dobry na święta, do wykorzystania czasami jako zakąska. Mamy tutaj następne mleczaj rydz, też marynowany i ciekawy bardzo grzyb, który nie jest w Polsce dopuszczony do handlu, jest to nowość, jest to złotak wysmukły, ten amerykański borowik. Ale tutaj jeszcze mam przygotowane pięć woreczków, jak widzisz, grzybów mrożonych. One się już troszkę odmroziły i trzeba ich już teraz użyć dzisiaj. Natomiast ja sobie właśnie robię takie woreczki, kroję w plasterki, wkładam i do y, ostrego zamrożenia, do głębokiego zamrożenia. Tu jest właśnie borowik szlachetny, podgrzybek złotawy, tutaj też borowik szlachetny, tu są koźlarze i podgrzybki i ten zimowy boczniak ostrygowaty. Jeżeli one już są odmrożone, trzeba ich dziś już zużyć. No i tyle by tutaj było. Są jeszcze inne produkty, jeszcze się robi też taki gryz z grzybów suszonych, ale to już kiedyś, jak będzie okazja, przy okazji omówimy.
Ale nie po to się spotkaliśmy tutaj z Tobą i Solą, żeby tylko o grzybach rozmawiać, bo skoro jesteśmy w restauracji, na kuchni, no to za chwileczkę oddajemy te grzyby w ręce yy, z szefa kuchni, który przygotuje dla nas pyszne dania, a potem będziemy po prostu je kosztować. Dzień dobry.
Witam, dzień dobry.
Witam serdecznie. Nie chcę za bardzo przeszkadzać w procesie przygotowywania. Chciałem tylko zapytać, co takiego dobrego dzisiaj będziemy jedli?
Będą to grzyby shiitake z rozmarynem i cebulą z makaronem tagliatelle.
Brzmi bardzo dobrze. Gdyby ten mikrofon był trochę niżej, to byście Państwo słyszeli burczenie w brzuchu. Zatem ja będę teraz podziwiał, a potem smakujemy i kosztujemy.
Przepis jest bardzo prosty. Kroimy cebulę z shiitake, smażymy na oliwie z masłem. Pieprz teraz. Stawiamy wodę na makaron. Po krótkim czasie dodajemy rozmaryn. Podlewamy odrobiną wina i lekko podduszamy.
Przed samym wydaniem makaronu wlewamy troszkę wody spod gotowania makaronu, żeby zrobił nam się taki delikatny sos. Po czym wrzucamy makaron i całość zasypujemy parmezanem.
Dobrze, czy ja mogę już tego spróbować? Bo tak rozmawiamy o tym, rozmawiamy, a to tak pięknie wygląda.
Jasne.
Przepraszam, że się nie podzielę. Przepyszne. Pierwszy raz jem w ogóle grzyby e, shiitake. Wszystko mięciutkie, wszystko e, pięknie doprawione. To ja to zabieram e, i czekam na resztę.
Dobra.
A już za tydzień kolejne dwie nieoczywiste propozycje potraw z grzybami, które możecie przygotować dla swoich bliskich.